Współczesne rolnictwo stawia przed nami wiele wyzwań. Koszty rosną, zasoby naturalne kurczą się, a zmiany klimatyczne stają się coraz bardziej widoczne. W tej rzeczywistości rolnicy poszukują metod, które nie tylko będą ekonomiczne, ale również zrównoważone dla środowiska. Jednym z rozwiązań są uproszczenia uprawowe. Przeanalizujmy, dlaczego warto rozważyć przejście na uproszczenia uprawowe oraz jakie korzyści niesie za sobą ta zmiana. Rozpocznijmy od zdefiniowania, czym są uproszczenia uprawowe. W skrócie, są to techniki uprawy, które zmniejszają liczbę operacji agrotechnicznych wykonywanych na polu. Ich celem jest oszczędność czasu, pieniędzy oraz zmniejszenie negatywnego wpływu na glebę i środowisko. Skoro już wiemy, dlaczego warto zainteresować się uproszczeniami uprawowymi, przyjrzyjmy się bliżej, czym są te praktyki i jak wyglądają. Istnieje kilka głównych metod uproszczeń uprawowych, takich jak uprawa bezpłużna. Wyeliminowanie tradycyjnej orki pozwala na zachowanie struktury gleby i zwiększenie jej żyzności. Przy odpowiednim zarządzaniu uprawa bezpłużna może przynieść wysokie plony oraz zmniejszyć negatywny wpływ na środowisko. Uprawa bez pługa to optymalizacja kosztów związanych z produkcją rolną. Oszczędność czasu to kolejna zaleta uprawy bezorkowej. Zapewnia lepszy podciąg wód gruntowych do wierzchnich warstw ziemi. Zachowanie życia biologicznego i mikrobiologicznego sprzyja rozkładowi substancji mineralnej i organicznej. Siew w mulczu. Pozostawienie resztek roślinnych na powierzchni gleby działa jak naturalny mulcz, chroniąc glebę przed erozją i zatrzymującą wilgoć. Siew w mulczu to także oszczędność czasu i pieniędzy, ponieważ eliminuje konieczność usuwania resztek pożniwnych. Uprawa pasowa strip-till. Spulchnienie wysiewnych pasów roli i pozostawienie międzyrzędów nienaruszonych. Takie selektywne spulchnienie ziemi przed siewem minimalizuje negatywny wpływ na strukturę gleby. Uprawa pasowa łączy w sobie zalety tradycyjnej i uproszczonej uprawy, przyczyniając się do zwiększenia efektywności prac polowych. Kolejną metodą uproszczeń uprawowych, która zasługuje na uwagę, jest ultrapłytka uprawa. Na czym polega ta technika rolna oraz co dzięki niej zyskamy? Ultrapłytka uprawa, często nazywana również minimalną uprawą, to technika uprawy gleby, która polega na jak najmniejszej ingerencji w jej strukturę. Ma to na celu zachowanie naturalnych warstw ziemi oraz ochronę przed erozją. Uprawa ścierniska na 2-3 cm głębokości ma wiele zalet. Oprócz wyraźnie widocznych niższych kosztów uprawy i znacznie większej wydajności powierzchniowej, duże znaczenie ma tutaj nienaruszona struktura gleby w głębszych warstwach. Temat uprawy ziemi na niewielką głębokość to nie tylko trend, ale metoda, która praktycznie jest pozbawiona wad.
Uprawiając ściernisko na 2-3 cm spełniamy najważniejszy warunek uprawy ścierniskowej, czyli przerwanie parowania. Pracując tak płytko, większa część resztek pożniwnych nie jest wymieszana z glebą i zalega na powierzchni. Warstwa pozostawionego mulczu skutecznie zapobiega stratom wody. Poza tym, pracując bardzo płytko, przerzucamy niewielką masę ziemi, przez to zużywamy znacznie mniej paliwa. Uprawiając bardzo płytko, możemy pracować szybko, co zwiększa wydajność powierzchniową. Każda z tych technik ma swoje zalety i wady, ale wspólnie dążą do osiągnięcia zrównoważonego i efektywnego rolnictwa. Ważne jest również zrozumienie, że uproszczenie uprawowe to nie tylko zmiana w sposobie uprawy pola, ale także zmiana w sposobie myślenia. To reforma kultury rolniczej, która wymaga elastyczności, otwartości na nowe pomysły i chęci do eksperymentowania oraz poszerzania swojej wiedzy. Jeżeli pragniesz już dzisiaj zdobyć cenne informacje na temat właściwego pielęgnowania gleby, oszczędności czasu oraz pieniędzy na zużyciu paliwa, serdecznie zapraszam Cię na naszą stronę internetową. Link znajdziesz w opisie pod filmem. Tam szczegółowo omawiamy różnorodne systemy uprawy konserwującej, takie jak na przykład uprawa bezorkowa. Jednak to, co warte podkreślenia, to nie tylko teoretyczne opisy, ale również praktyczne wskazówki ilustrowane grafikami, które pomogą Ci lepiej zrozumieć, jak funkcjonują najczęściej wykorzystywane kombinacje maszyn upraszczających proces uprawy. Znajdziesz nie tylko opisy poszczególnych systemów uprawy, ale także praktyczne porady dotyczące ich skutecznego stosowania w Twoim gospodarstwie. Naszym celem jest nie tylko dostarczenie Ci wiedzy, ale również pomaganie w praktycznym wykorzystywaniu jej w Twojej codziennej pracy rolniczej. Dzięki naszej publikacji będziesz mógł podejmować bardziej świadome decyzje dotyczące wyboru najlepszych rozwiązań dla Twojego gospodarstwa. Zapraszamy Cię serdecznie do zapoznania się z naszymi treściami i do odkrycia, jak możemy pomóc Ci w osiągnięciu sukcesu w rolnictwie.